Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tutaj już sprzątam, odkładam i szykujemy miejsce do zawartości tego opakowania. Czyń honory, Piotrek. Uwaga. Magia. Magia. Magiczny liniał. Tak on wygląda, czyli kątownik. Kątownik nienastawny. Tak, nienastawny, bo ma tylko kąt prosty i kąt tutaj 45 stopni. Warto mieć takie liniały, kątowniki nienastawne, ponieważ one powinny dawać faktycznie kąt prosty. Te regulowane bywają czasami niedokładne. Dawaj, Piotrek, tą deskę. I tutaj Piotrek jeszcze tego nie robił, więc ja mu podpowiem, jak sprawdzić precyzję wykonania takiego liniału. Użyjemy sobie tylko ołówka troszeczkę cieńszego. A tutaj mamy, dobra, może być milimetr. Żeby sprawdzić, czy mamy tutaj faktycznie kąt 90, robimy następujący myk. Rysujemy linię prostą, obracamy ten liniał. Ja sobie tylko tak chwycę, żeby mi było lepiej chwycić to. I rysujemy linię drugą dość blisko i patrzymy, czy te linie tutaj idą idealnie równolegle, czy też może się rozchodzą albo się zbiegają. No, jeszcze raz chyba zrobię, żeby sprawdzić. Jeszcze pytanie, czy ta krawędź, ta powierzchnia jest prosta. Bo tutaj widzisz, że jest jakby gęściej tutaj niż tu? Spróbujemy jeszcze raz, bo to jest ważne. Tak i tak. Nie, no jest idealnie. No zobacz, to, a to, nie? Żeby nie było. Żeby nie było. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Więc ten kąt prosty według mnie jest jak najbardziej prawidłowy.
Co tutaj mamy, Piotrek, jeszcze więcej?
No to coś, no.
Tak, no tutaj mamy kąt 45 stopni, czyli połowa 90. Mamy jeszcze wytrasowane, wyfrezowane, czy laserem wycięte kąty, więc to zaraz też pokażę, jak użyć. I mamy jeszcze tutaj te otworki, te tutaj. I to też jest bardzo pomocne, ponieważ tak będzie widać, tak będzie widać. Chcę rysować jedno co, od razu powiem, że te cyferki tutaj są naprawdę nieźle małe. Widzisz, Piotrek, te cyfry?
O Jezu.
Ciężko, nie? Czytelność według mnie leży i kwiczy. Sami zobaczcie. No dalej, kamera. Widzicie te cyferki tam? <laughs> To jest szok. Ale to jest, Piotrek, dobra rzecz, bo zobacz. Tu jest chyba 2,19, 23. Dobra, powiedzmy tu jest 19, więc wkładam w tą 19 i jadę i mam na pewno 19. Więc te predefiniowane otwory jak najbardziej polecam, to jest świetna sprawa do użytkowania. Kolejna rzecz to są te kąty, które są tutaj. Zobacz, potrzebujemy narysować na przykład kąt 45 stopni albo dobra, 50. To jedziesz tutaj, jesteś sobie, wiesz, w stanie przerysować tą kreskę, ale od tego miejsca. I teraz obracając to, czyli odtąd dotąd, jeśli połączysz, tylko tak zrobię, żeby była, przepraszam, w kamerze widoczna, od tej linii do tego punktu i tutaj mamy wtedy na pewno 50 stopni. Więc funkcjonalność tego kątownika jest jak najbardziej, ja bym tutaj nic już więcej nie dodawał. Jeszcze coś zwróćcie uwagę, że ma po pierwsze, że jest dwustronny, więc z dwóch stron są te frezowania, a kolejna rzecz to jest ta stopa cała, która dociskacie i przesuwacie tylko linią, że on nie spada, nic się z tym nie dzieje. Jeszcze kolejną rzeczą jest możliwość stawiania tego liniału w pionie, tego kątownika. No i wtedy ustawiacie, nie wiem, na przykład jakąś pilarkę, czy jakieś narzędzie, czyli macie tutaj pewność, że jest 90 stopni.
To jeszcze powiedz tylko, jakie wymiary ma ten kątownik, do ilu milimetrów, jeśli widzisz, bo albo wiesz co, skorzystaj może z tego, bo <laughs> widzisz to, ile tam jest?
Tu nie ma nawet napisane.
Dobra, no to weź zmierz tylko tym.
No, 120.
Skala jest do 120, parę milimetrów jest większy. Jest gruby, bo w granicach myślę, że nie wiem, 4-5 milimetrów. Weźmiemy sobie suwmiarkę jeszcze. Piotrek czyni honory. Zmierz grubość tego tutaj. Czekaj, bo jest zablokowane teraz. Zobacz, ile to...
O, no.
No. 4. No.
No.
4 mm.
Dobra, to krzywo jakoś trzymam.
4 mm. Grube aluminium. Nie zniszczy się, dopóki oczywiście tego nie rzucicie gdzieś na twardą posadzkę. Link, Piotrek.
Link jest oczywiście w opisie, żeby niektórzy się nie pytali. No.
Link w opisie, tak jest. Dziękuję serdecznie za uwagę. To trafia do naszej aluminiowej kolekcji przymiarów.
Dziękujemy za oglądanie.
Tak jest. Widzimy się już niedługo.
Cześć.
Na razie.